Chyba dosyć wam już nagadałem. Teraz mogę tylko powiedzieć, że potem przejazd do Niemiec trwający 30 parę godzin do Essen, w międzyczasie dwie próby ucieczki, jedna nieudana, druga udana, po której no, znaleźliśmy się właściwie na wolności, ale w ten sposób, że wieźli nas transportem wojskowym niemieckim na zachód i w pewnym momencie doszliśmy do wniosku z moim kolegą, przyjacielem Witkiem Niewiadomskim i z tymi dwoma siostrami Jacka Przewłockiego, którzy razem z nami zostali wzięci do więzienia na zachód, że czas dać dyla. Pod Essen na pociąg dostał się silny nalot amerykański. Wszystko się, jak to się mówi, chwiało, bomby leciały ze wszystkich stron, a pociąg pędził jak szalony. Maszynista tego parę walił, dodawał pary i prędzej, i prędzej, i prędzej gonił, żeby byle wyjść spod tego nalotu. Potem się zastanowiłem, dlaczego. No przecież on nie wiedział, co to jest. Czy to wojsko, może to wojskowy transport. 40 wagonów takich krytych. I jedzie to jak szalone w nocy, prawda? No więc udało mu się dowalić parę bomb. Parę wagonów się zaczęło palić. No i w pewnym momencie ze zgrzytem hamulców pociąg się zatrzymał. Zatrzymał się w polu. A myśmy doszli do wniosku, że fajnie jest to moment, kiedy trzeba uciekać. I rzeczywiście nasz wagon się palił, więc wobec tego my złapaliśmy nasze plecaczki. Wszyscy potem byli zaganiani przez wachmanów, bo trzeba wiedzieć, że na każdym wagonie jechał strażnik niemiecki na stopniach. Ci strażnicy, jak się zaczęło bombardowanie transportu, to pryskali w te pole tak, aż hej, jeden za drugim. Jak te zające uciekali tylko, a myśmy oczywiście cieszyli się z tego. Ale no, w każdym bądź razie, że ten płonący pociąg w pewnym momencie się zatrzymał i myśmy uciekali.
Uciekaliśmy, ale nie bardzo wiedzieliśmy, gdzie my jesteśmy. W pewnym momencie już na takich hałdach, to jakieś takie hałdy były węglowe, nie wiem, co to były, Zagłębie Ruhry, tam prawdopodobnie to były hałdy węgla, trochę porośnięte jakimiś krzaczkami. Było nas czwórka, zdecydowaliśmy się, że no, próbujemy do domu. Nikt nie wiedział, że to 1000 kilometrów jest, ale chcieliśmy iść do domu i no, zostaliśmy właściwie, samo to życie nas zmusiło do tego, że się nie udało. Otóż w pewnym momencie ten transport, który, jak już mówiłem, został zbombardowany, odjechał dalej, a myśmy byli w polu na tych hałdach i idąc, no, trafiliśmy na grupkę Niemców, najlepszej z nas mówiąca po niemiecku Lili, najstarsza zresztą, bo mająca 20 lat, podeszła, zaczęła z nimi rozmawiać. Oczywiście nie było mowy, że my uciekliśmy. Nie, skąd? Myśmy się zgubili po prostu. No bomby leciały, prawda? Myśmy uciekali w pole. No, na szczęście, mogę powiedzieć, na szczęście, Niemcy dali wiarę temu, że myśmy się zgubili, bo dali nam, nie, znaczy dali nam spokój właściwie. Naprzód nas zamknęli ci Niemcy, których spotkaliśmy, zaprowadzili nas na posterunek żandarmerii, przetłumaczyli żandarmom naszą wersję, że myśmy byli w tym transporcie, że zbombardowany transport, myśmy lecieli w pole, nie wiedzieli gdzie. No i ci Niemcy, żandarmi nas zamknęli do ciupy, wszystkich razem, i chłopaków, i dziewczyny razem, zamknęli na klucz i musieliśmy czekać na co się stanie, na lepszy los. Okazało się, że prawdopodobnie ci Niemcy uwierzyli tej naszej koleżance Lili, że myśmy nic nie zbrodniali, po prostu myśmy uciekali przed tym pożarem, że myśmy się zgubili. I z tym jednym żandarmem, oni w międzyczasie sprawdzili, gdzie nasz transport pojechał, do jakiego obozu, i z tym jednym żandarmem nas do tego obozu posłali. No i wyobrażacie sobie rozdziawione buzie naszych współtowarzyszy podróży, że tak powiem, którzy myśleli, że my albo zginęliśmy, albo udało nam się uciec, kiedy nagle po tych kilkunastu godzinach jesteśmy z powrotem. No niestety okazało się, że to tak się stało, że musieliśmy wyjść z powrotem i byliśmy.
I to była druga kolejna próba ucieczki, bo pierwsza to była jeszcze w Ursusie, gdzieśmy próbowali wysiadać na tą stronę, co Niemcy nam kazali, ale tam to okazało się, wagony były obstawione, z tej drugiej strony był tylko cyryk i z powrotem do wagonu. Tutaj drugi raz. A trzecia próba to się odbyła już dużo później i wtedy była już udana. I żeśmy mogli z powrotem wracać do domu.